Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu piątej kolejki Winner drugiej ligi, w której Garbarnia Kraków pokonała 3-1 drużynę rezerw Śląska Wrocław. Jest z nami trener drużyny gości, pan Krzysztof Wołczek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, proszę o komentarz dotyczący meczu.
Przegraliśmy tak naprawdę <clears throat> wygrany mecz, albo przynajmniej nie powinniśmy go przegrać. Wygrywamy 1-0. Tak naprawdę wydaje się, że kontrolujemy ten mecz, ale okazało się, że nie. Trochę w taki juniorski sposób go przegraliśmy. Po stałych fragmentach, ale też nie blokujemy piłki po szybkim ataku, rzut wolny, nie blokujemy piłki, jest rzut rożny dla przeciwnika, jest ręka, jest karny, później jest rzut rożnego bezpośrednio z głowy. Jest to już któryś stracony gol po stałym fragmencie, więc na pewno to boli, bo ten mecz był niezły w naszym wykonaniu i w fazie bronienia i atakowania, więc oczekiwaliśmy więcej wynikowo po tym meczu. No a skończyło się tak, jak się skończyło, jeszcze ta bramka na 3-1. Wynik nie odzwierciedla przebiegu meczu i szkoda na pewno.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Skoro nie ma pytań, dziękuję bardzo za udział w pierwszej części konferencji. Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener Garbarni Kraków, pan Maciej Musiał. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o ocenę dzisiejszego meczu.
W mojej ocenie, jeśli chodzi o poziom gry, najsłabszy nasz mecz w tym sezonie. Bardzo byłem niezadowolony z tego, jak wygląda budowanie akcji przez nas i ciężko to apatycznie wyglądało przez długi fragment. Mimo to w pierwszej połowie uważam, że mogliśmy spokojnie prowadzić, bo mieliśmy trzy bardzo dobre sytuacje bramkowe i uważam, że można było więcej z tej pierwszej połowy wyciągnąć. Druga zaczęła się, jak się zaczęła, i to był taki impuls, który też podziałał fajnie na zespół, bo staliśmy się troszkę bardziej konkretni w tym atakowaniu i najbardziej mnie cieszy to, że potrafiliśmy odwrócić losy pojedynku dość zdecydowany, powiedzmy, nazwijmy to, sposób. Także sporo tych sytuacji, mimo że brakowało nam płynności w grze, stworzyliśmy i wygraliśmy w mojej ocenie zasłużenie, więc najważniejsze są te trzy punkty i liczę na to, że w kolejnych meczach po prostu poprawimy przede wszystkim jakość grania i to będzie się przekładało na kolejne dobre rezultaty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Skoro nie ma pytań, dziękuję bardzo.